Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW X1 o oznaczeniu 18i z 2020 roku. Zapraszam. Oznaczenie 18i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, 140 koni mechanicznych, 7-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w pięknym niebieskim kolorze, a kod lakieru to C1D Misano Blue. Ponadto samochód jest bardzo fajnie wyposażony. Mamy tutaj m.in. reflektory w technologii LED, pakiet stylistyczny M nadający mu sportowego charakteru, aluminiowe felgi w rozmiarze 18 cali, czarne relingi dachowe, przyciemnione tylne szyby, funkcję dostępu komfortowego pozwalającą na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę, elektrycznie składane lusterka, sportowe fotele, połączenie skóry oraz materiału. Ponadto fotel posiada opcję pompowania bocznego oraz lędźwiowego odcinka. Wejdźmy sobie do środka. Przebieg naszego samochodu to 23 588 km. Na wyświetlaczu Państwo również widzą, że mamy tutaj czytanie znaków. Sportowa skórzana kierownica z tempomatem. Duża nawigacja Professional. Automatyczna klimatyzacja. Dwustrefowa z podgrzewaniem foteli z przodu. Oprócz standardowej obsługi systemu za pomocą iDrive możemy również obsługiwać komputer poprzez dotyk. Samochód ponadto wyposażony jest w asystenta ostrzegającego nas przed kolizją wraz z interwencją hamulca. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Wyprowadzony nawiew powietrza, niżej dwa porty do ładowania i klasycznie dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w BMW X1.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.